Wszyscy ludzie pomniejsi, cały poselski miał podsunął się półkolem. W miejscu na salę zatrzymał się sam biskup Bokaniewicz w fioletowej jarmułce. Strażnicy marszałkowscy wystąpili o parę kroków naprzód. Na pierwszym piętrze urwał się nagle głos maszyn do pisania. Na schodach pomiędzy Sejmem a Senatem zadudniły rozgłośne kroki dziennikarzy. Wypraszam sobie, krzyknął marszałek donośnym głosem. I znów cichy, lecz przenikliwy skowyt Bigdy, doskonale udany, jak rannego zwierzęcia, przejmujący do szpiku kości. Wypraszam sobie, krzyczał marszałek, krocząc ku biskupowi. Poseł Mieniewski wyciągnął dłoń do Bigdy. Z lewego korytarza nadbiegli chłopi. Uszczęśliwieni, dumni, Ciarach, Kortys, poseł Gruszka, nawet stary Dolański. Z senackich schodów zbiegł rykut dziennikarzy, już komentując tak ogromnie wymowną zapowiedź przesilenia. Podskoczyli za Bigdą, który się przedarł do sali obrad, otwierając drzwi całym sobą, że omal z zawiasów nie wypadły. W głuchym łomocie owych drzwi zawołał pan ordynat do Strzęgorza. Ach panie, drogi panie, to już Polska nasza nie wytrzyma. Niech się pan hrabia nie przejmuje. Niech pan pomyśli także o wieczorze dzisiejszym. Czekają pana obowiązki gospodarza. Gospodarza? Ordynat powtórzył po raz drugi. Tego już Polska nasza nie wytrzyma. Hol opustoszał. Posłowie, liderzy i jacyś urzędnicy, i jeszcze jakieś zagnane skryby, wszystko to wpadło za szklane drzwi w stronę sali posiedzeń. Widać stąd było wnętrze owej sali. Nad powierzchnią lakierowanych ławek w złotawo-rudem świetle tkwiły ciemne sylwety posłów, jakby kupki wyrobionego torfu nad zmarzniętą powierzchnią bagna. Gospodarza? Dobryś pan sobie, po tym wszystkim? Ja nie mam na to. Na nic nie mam. A równocześnie, drogi panie, pakuje mnie pan w te nasze nowe, tak ogromne przemysły. Pan Strzęgorz wiedział, iż nie można zostawiać hrabiego w takim zdenerwowaniu. Przeprowadził więc swego zwierzchnika do lokalów Klubu Narodowego. Tu wszechstronnym połyskiem izolował od otoczenia, mówiąc właśnie o przemysłach. Żadna reforma nie poważy się zburzyć takich warsztatów. Prawił to wszystko z lekką, matową chrypką. Ten smagły człowiek o niebieskich oczach i orlim nosie wodza miał zawsze przemiłą, rozgrymaszoną jakby kobiecą chrypkę. Obciągnąwszy na sobie futro, spytał ordynat swego plenipotenta. No dobrze, dobrze, ale czy sądzisz pan, że są istotne ludzie na świecie, którzy nie wierzą w Boga? Bo jeśli taki Bigda mógł odrzucić 2 miliony hektarów, to już chyba nie ma Boga na świecie. W sprawach wiary nie należałoby się może uciekać do pomocy Strzęgosza. Kwestia Boga jest zbyt osobistą, tak. Zostawiam panu mój samochód, rzekł hrabia już na schodach. Ale niechże się pan ordynat zapnie, bo powietrze zdradliwe dzisiaj. Powietrze dziś zdradliwe, bardzo zdradliwe. Lepiej byłoby zostawić maszynę, aby Strzęgosz drugiej nie wzywał z garażu. Oszczędniej. Pożyczka 4 milionów dolarów. Ile to mówił Strzęgosz? 4? 5? Pożyczka nie da się przeprowadzić. Krocząc ulicą Matejki ku drzewom Alei Ujazdowskiej oraz pałacom, na tle których te właśnie drzewa rozpinały czarne gałęzie, nie mógł się hrabia oprzeć bolesnej myśli. Nie jest korkiem wtłoczonym w szyjkę jakiejś idealnej butelki. Zdrowym i doskonałym korkiem, przez który prześwidrował się nawskroś, przez całe ciało, materię, system, istność i sferę całą Augusta Lachowskiego. Ten właśnie Bigda. Doznawszy tak dziwnego wrażenia, ujrzał ordynat Lachowski, że czarne gałęzie drzewek, drżące na tle siwego pałacu alei, obrzeża cieniutki rąbek słońca. Ów rąbek przypominał hrabiemu Lachowskiemu, że ulica Matejki zwała się ongiś Instytutową, zapewne z powodu gmachu sejmowego, który był dawniej za czasów rosyjskich Instytutem Maryjskim dla panien. Na tę myśl plusło coś w głębiach pamięci ordynata. Rozwarły się jej nieistotne, a tak właśnie brzegi, okalające lube wspomnienie młodej, pięknej kobiety, panny, która już dawno nie żyje, a kiedyś biegała tu na drugim piętrze od frontu, dookoła stołu, drocząc się z białym foksem. Istota ta umarła zaraz po operacji, której poddała się, nie chcąc mieć nielegalnego dziecka z ordynatem Lachowskim.
Rzadko myślał o tym wydarzeniu i czegóż trzeba było, aby je tu z przeszłości wywołać niespodziewanie? Słońca na czarnych gałęziach? Przygody z psem marszałka? Czy wstrętnych wrzasków Bigdy? August hrabia Lachowski wsiadł do tramwaju. Oszczędność. Lubił, szanował i uwielbiał oszczędność. Czyż nie oszczędzał mydła, wody w kranach? Czyż nie wyciskał, żeby mu się przytem często paznokcie łamały, tubki z pastą do zębów? Czyż zawsze czujnie za sobą nie zakręcał elektrycznych kontaktów? Nie dzielił chusteczek do nosa na świeże i zużyte, które potem dobrudzał w futrze? Czyż nie oszczędzał czasu wszędzie na każdym kroku? Tak, Strzęgosz będzie jeździł samochodem, a biura ordynacji ogrzane będą świetnie centralnym ogrzewaniem. Ale dyrektorzy lasów, archiwów, administracji, cukrowni, gorzelni zajeżdżać będą najlepsze pary koni, a chłopi rąbać będą i kraść cały drzewostan. Ordynat, chociaż daje to wszystko, będzie musiał odmówić sobie wszystkich najmilszych rzeczy. To jest arystokracja posiadająca w sobie stopnie hierarchii boskiej. Ordynacja, jak wszechświat. A ordynat? Bóg sam też nie używa, chociaż wszystko sam stworzył. Lecz znów plusnęło w cichych toniach pamięci, bo nie chciała mieć dziecka z Lachowskim. Pamiętał doskonale zapach, gest oraz skórę tej kobiety. Co prawda inne skóry innych kobiet pamiętał doskonale, lecz nie o to chodziło. Chodziło tu o życie, niespodziane i nowe, o nowy, tak przerażony blask w oczach niewinnej kobiety, która poczuła nagle, że ma zostać matką. O blasku tym marzył ordynat zawsze, w czasie wszystkich swych przygód oraz jak długo jeszcze własna żona mogła zachodzić w ciążę. Zdziwiło Lachowskiego, że takie sprawy rozważa tu w tramwaju. Zawsze rozważał takie sprawy przypadkowo. W tramwaju, czy jako poseł pełnomocny podczas przyjęć, na ślubie córki najstarszej w Lourdes, czy podczas ślubowania w Sejmie. Taka pamięć ludzka podsuwa zawsze człowiekowi nieznaną jego twarz.
Poodal od wiecznego pałacu Luchowskich, otoczonego zewsząd dzielnicą żydowską, kończyła się już łaskawa dowolność myśli ordynata. Wracać należało w domowe progi z godnością i spokojem. Wszyscy inni wielmoże pozbyli się już dawno pałaców w tej dzielnicy, którą teraz zalali Żydzi, ale nie Lachowscy. Ordynat minął dostojnie bramę sztachetów, brukowisko podwórza, wszelki podjazd pałacu, otworzył drzwi wejściowe i we wspaniałym przedsionku ziewnął z nudów. Tak dobrze wiedział tu o wszystkiem i tak dalece wszystko tu było zawsze takie same. Podczas deseru w pustej starej jadalni przypomniał sobie ordynat Lachowski, ta pamięć ludzka, że myśl o Bogu nawiedzała go zawsze przy odmowie pieniędzy. Dlaczego? Chyba dlatego, że brak pieniędzy i kłopoty przyczyniają się zawsze do pogłębienia natury ludzkiej. Odczuł to lepiej w biurach ordynacji. Były nagrzane, niskie, okratowanych starych oknach wychodzących na ogród. Pracowano tu pilnie. Pan Strzęgosz bowiem stajloryzował wszystko od strychów aż do piwnic. Hrabia Lachowski nie czynił nigdy uwag. Zjawiał się, siadał obok. Nie wolno było urzędnikom w czasie pracy witać ordynata wstawaniem z miejsc. Przechodził dalej, podziwiając tę całą pracę, która w końcu obróci się na marne. Tyle przeróżnych ordynacyjnych ustaw, statutów i tradycji. Tradycja zaś uszanowana w pełni to właśnie tak jak tutaj. Wszystko, co było dobre, do zguby w końcu wiedzie. Odwrócił głowę od olbrzymich wykresów ziemi ornej i lasów, stawów, łąk, serwitutów, dobrnąwszy wreszcie do ulubionej osobistej pracowni. Zapalił fajkę z poczuciem, że go zdradzą wszyscy. Odejdą gdzieś, wykruszą się, rozlecą. I Strzęgosz, i Stachowski, i biskupi, prawnicy i wszyscy ci zelanci. Tylko jeden zostanie Bigda, korkociąg, przewiercony boleśnie przez tak szlachetne, szlachetne ciało korka. Bigda, wierny następca, obrzydły odkupiciel przestałego już czasu, obrzydły pogrobowiec tradycji, wyrodny syn, rozpaczą ojcowskiego serca tak długo odsuwany.
Hrabia Lachowski pochylił się nad biurkiem, nad którym miał trojakiego rodzaju pracę do wyboru. Rodowody swych koni, dane daniny leśnej, przeznaczonych na wyrąb działek i nowych zasadzonych. Wreszcie pracę dla swej najmłodszej córki, a więc wyciągi najwłaściwszym czynione skrótem z angielskiego leksykonu. Wybrał tę ostatnią robotę. Pracowało mu się przyjemnie, tym bardziej, że w gruncie rzeczy całkiem niepotrzebnie. Ewunia znała świetnie angielski, po cóż więc jeszcze skróty leksykonu? Ordynat sporządzał je, patrząc z wysokich okien poprzez przestrzeń podwórza na zamgloną ulicę. Żydy się tam kręciły, Żydówki, Żydzi, mnóstwo dzieci żydowskich, handlarze, kupcy, przekupnie zarośnięci, w długich czarnych hałatach. Taszczyli coś, dźwigali, wozili na platformach. Hrabia Lachowski zamyślił się o Żydach. Głęboko, tak głęboko, że na koniec aż zadrżał z przerażenia. Jakiż to lud? Kazać swojemu Bogu spodziewać się Mesjasza, który nigdy nie przyjdzie. Aż Bóg, zwiedziony, wyczerpany nadzieją, straci na koniec wiarę we wszystko, co jest stałe. W ojczyznę, w ziemię i w nieruchomość. Pozbędzie się jej wszędzie i stanie się wartością płynną, lotną, pieniądzem. August hrabia Lachowski wypuścił fajkę z ust. Stała się rzecz okropna. Tu w pokoju, na drugim piętrze rodzinnego pałacu poczuł się nagle małym, prywatnym Bogiem, który zazdrości tamtemu okłamanemu Bogu. Nieruchomy, z ziemią, z nieruchomością zrosły. Zazdrości okłamanemu Bogu i nędznym jego dzieciom, małym Żydom, którzy biegają z brudną starzyzną w ręku. Ileż, ileż szczęśliwości! Lachowski przysłuchiwał się uważnie tej myśli, tak potwornej, gdy oto ścichła, ustępując głosowi wiatru w starych piecach. Lecz ów głos wiatru wiosennego wył psim dzikim schowytem Bigdy. Hrabia wstrząsnął rękami i krzyknął głośno do swych myśli. No tej lepiej zabieraj wszystko. Zaraz. Gdy otworzono drzwi, w których zabrzmiały miłe słowa posła Strzęgosza. Panie są już panie, hrabio. Czekają tam na dole w bibliotece.